Witam serdecznie no, najważniejszych tutaj, najważniejsze osoby dzisiaj, czyli uczniów, tych, którzy pisali pracę, laureatów. Witam nauczycieli.
Jesteśmy zaszczyceni, że tematem tegorocznego konkursu było Żydzi w naszej pamięci. Ta pamięć jest niezwykle ulotna.
Dzisiaj to jest dużo emocja wiedzieć, że w Polsce 2013 jest jeszcze memory, jeszcze jest pomnik dla kultury żydowskiej. Nigdy nie myślałam, że będzie dzień, że ja będzie być w Polsce. I want to show you this. To jest armband mój tata.
This year marks the 70th anniversary of two important and heroic chapters in the Jewish history, the Warsaw Ghetto Uprising and the Revolt of Sobibor. The Warsaw Ghetto Uprising and the Revolt of Sobibor stands as a symbol of all the places where Jews fought for their life and their dignity.
Ogromne uczucie, które włożyli w pisanie i przygotowanie tych prac konkursowych, za ich ogromne, no, może zabrzmi to górnolotnie, ale takie właśnie optymistyczne człowieczeństwo, które połączone z młodzieńczym entuzjazmem i otwartością dało rzeczywiście wspaniały wynik. Mam nadzieję, że te zainteresowania jakoś u wszystkich tych młodych naszych uczestnikach konkursów pozostaną i jakoś będą ważne dla nich przez całe ich życie.